piętnaście lat temu, w momencie, gdy Polska przystępowała do NATO, miałem okazję pracować w Ministerstwie Obrony Narodowej. Byłem bardzo blisko tych wydarzeń. Tych wydarzeń, które spełniły marzenia pokoleń Polaków, aby Polska zakorzeniła się w najpotężniejszym sojuszu zachodniego świata, w Pakcie Północnoatlantyckim. Jednak świętowanie minęło bardzo szybko, ponieważ okazało się, że, co wiedzieliśmy, że obecność w NATO to nie tylko bezpieczeństwo, nie tylko przywileje, ale także i obowiązki. Kilka dni po uroczystości przystąpienia do NATO podjęta została interwencja w Kosowie, zostaliśmy w to zaangażowani politycznie, potem też wojskowo w kolejnych misjach. Więc pamiętam tę rocznicę jako rocznicę wielkiej radości, ale też rocznicę szybkiej świadomości, że uczestnictwo w NATO to także obowiązki. Myślę, że te piętnaście lat, które minęły, to lata bardzo intensywnych zmian w Wojsku Polskim. Zmieniło się prawie wszystko. Z armii, która jeszcze dziedziczyła mentalność, procedury, technikę z poprzednich czasów, staliśmy się armią nowoczesną, armią, która bez jakichkolwiek kompleksów uczestniczy w misjach zagranicznych, we wspólnych operacjach, armii, która jest pożądanym partnerem Stanów Zjednoczonych i innych naszych europejskich sojuszników. To także czas bardzo intensywnej modernizacji, zrealizowania kilku istotnych programów, programu F szesnaście, zmian polegających na zniesieniu poboru, mamy armię zawodową, więc myślę, że te piętnaście lat to są dobrze przepracowane lata i możemy w poczuciu dużej satysfakcji świętować tę rocznicę. Mimo że silnym bardzo kontekstem do tych obchodów jest obecna sytuacja bezpieczeństwa Polski, to co się dzieje na wschód od naszych granic, ale widać i ostatnie dni przyniosły tutaj istotne wydarzenia, że NATO też działa w takiej sytuacji. Zwróciliśmy się o posiedzenie Rady w trybie artykułu czwartego, czyli czując się zagrożonym sojusznikiem, i takie konsultacje się odbyły, podjęte zostały kroki przez NATO. Sądzę, że dowodzi to słuszności tej decyzji, którą Polska i sojusznicy podjęli przed piętnastoma laty i dowodzi słuszności tego kierunku, że chcemy, aby NATO było nadal silne, aby Polska i inne kraje jak najwięcej do sojuszu wnosiły.